Wielce szanowni Państwo, znajdujemy się w tym miejscu, miejscu niewymownej tragedii. Tu właśnie zdarzyła się najprawdopodobniej najbardziej tragiczna katastrofa w historii polskiego kolejnictwa. Zginęło co najmniej 60 osób, a ponad 130 odniosło obrażenia. Najstarsi świadkowie tej katastrofy są ludźmi leciwymi, mającymi już niekiedy powyżej 80 roku życia, a niektórzy z nich pozostali inwalidami do końca życia.
Przyjechaliśmy do Kalwarii Zebrzydowskiej i tam, proszę pana, dyżurny ruchu wyskoczył z budynku, chciał chyba zatrzymać ten pociąg, no ale już było za późno i lokomotywa przeszła stację i nie, maszynista nie zatrzymał. Tak, no i przyjechaliśmy tu Barwałd Górny i tu zderzenie było. No i tak w pierwszej chwili byłem taki jakiś, nie no, nie wiem, czy stracił przytomność, ale niedługo później nas powyciągali. Z tego leżeliśmy dość długo na łące. No, później nas przewieźli do Bonifratów, to tego tam taki duży plac, ten hol był i tam my leżeli do czwartej gdzieś nad ranem. Zabrali nas stamtąd znowu do wagonów i przez Skawce do Wadowic, do szpitala.
Co panu się stało?
Ja miałem złamaną nogę, rozbite kolano i rękę. Nogę i rękę miałem złamaną.
W tym miejscu, gdzie stoimy, z wąwozu wyłaniał się niemiecki pociąg towarowy, na którego najechał pędzący od strony Kalwarii pociąg pasażerski wypełniony Polakami. Skutki tego zderzenia musiały być tragiczne, a wiemy, że przy ówczesnych metodach techniki i medycyny pomoc medyczna, techniczna nie była tak szybka, precyzyjna i skuteczna jak obecnie. Przez 60 lat sprawa tej tragedii żyła tylko we wspomnieniach ofiar, tych, którzy przeżyli ich najbliższych. Dopiero w 60 roku od katastrofy, przeddzień 60. rocznicy, to jest 23 listopada 2004 roku, staraniem Starostwa Powiatowego w Wadowicach Sołectwa Barwałd Średni oraz Zakładu Linii Kolejowych w Nowym Sączu odbyła się skromna, ale jakże symboliczna uroczystość odsłonięcia tego obeliska. Proszę Państwa, stoimy w miejscu obelisku. Jednak pierwotny wygląd tego miejsca był zupełnie inny. Tu w dniu odsłonięcia tego skromnego symbolu posadzono 5 świerczków. Niestety ludzka bezmyślność, ludzki wandalizm, ludzkie barbarzyństwo posunęło się aż do tego stopnia, że w tym roku, w listopadzie, ktoś, nieznani sprawcy, wycięli te świerszczki. Nie ma ich. Ale pamięć ludzka trwa i trwać będzie. Pragnę w tym miejscu poinformować, że pieczę nad tym miejscem sprawuje sołtys i Rada Sołecka Barwałdu Średniego, ale także młodzież zespołu szkół, Szkoły Podstawowej i Gimnazjum imienia świętego Jana Kantego, także w miejscowości Barwałd Średni. O co nieustannie zabiegam? Zabiegam, aby dojazd do tego miejsca był uwidoczniony specjalną tablicą informacyjną z drogi krajowej numer 52. Zabiegam o to już od 3 lat, niestety bezskutecznie. Widomym symbolem dzisiejszego społeczeństwa hedonistycznego i konsumpcyjnego jest tablica informująca, że jest tu boisko klubu sportowego Filkówka. Tak jak gdyby dla niektórych osób ta tragedia nie miała w ogóle żadnego znaczenia. Proszę Państwa, w nawiązaniu do mojego wystąpienia przed obeliskiem pokazuję Państwu książkę, która relacjonuje zdarzenia sprzed 64 lat. Książka ta została wydana nakładem Wadowickiej Oficyny Wydawniczej Grafikon dzięki pewnemu wsparciu finansowemu ze strony Starostwa Powiatowego. Ta książka opiera się głównie na relacjach naocznych świadków tragedii barwałdzkiej, tych, którzy przeżyli i tych, którzy pomagali ciężko rannym w ich ewakuacji do miejsc, skąd mogli być odtransportowani do wadowickiego szpitala. Okazuje się, że w samym Barwałdzie i w okolicach żyje jeszcze kilkanaście osób, które mimo upływu lat i mimo sędziwego wieku doskonale tą tragedię pamiętają. Dzięki nim było możliwe wydanie tej książeczki. Zapraszam do lektury.